Siema, siemano. Dzisiaj jesteśmy nad piękną, piękną rzeką górską w poszukiwaniu kropek. Poszukujemy pstrągów, szukamy ich z Tomkiem i z Januszem. Jest mega wietrznie, głowę chcę urywać, dlatego jest taki kadr, a nie inny. Więc to jest lipa. Masakra. Ale walczymy i dajemy radę. Jak na razie sporo wyjść. E, jakieś tam małe rybki wyjęte na brzeg, ale to nas nie interesuje. Celujemy w takie, no, jak największe. <laughs> Ale co to da, co to będzie się działo, to wszystko zobaczymy. Jak na razie pokazały się ładne ryby, wychodziły do woblerów, do przynęt, ale nie zapinały się. Zobaczymy, co przyniesie dalsza część, dalsza część dzisiejszego dnia. Liczę na to, że będą fajne rybki. Tak czy siak, zapraszam do oglądania, zobaczycie, jak wyglądała ta nasza wyprawa w dniu dzisiejszym. Miłego oglądania. Jest! Ładnie wyszedł. Tylko żeby nie spadł. No. O kurde. Dobra. Jest w podbieraku rybka. Stary, on ma coś takie dziwne. trzy sześć. Ale jaki gruby. Co? Trzydziesteczka, szósteczka. Wow, jaki dół. Jaka zimna woda, kurwa. Poszedł, tutaj jest. O, idzie, idzie, idzie.
Tylko góry brzuchem.
Tu jakaś fajna miejscóweczka. Staniemy się za drzewem.
Prawie. Nadal zimno, wietrznie, ten wiatr jest strasznie zimny, ale jest y, okejka. Jedną rybkę widzieliście właśnie, tak? Złowiłem właśnie na tego kosiora. Zaje, fajna przynęta. I przed chwilą, nie licząc tych wcześniejszych, wyszedł mi taki czterdzieści pięć. Dwa razy puknął, tak właśnie kurde od niechcenia, tak podszedł. Zawinął za nim, potem jeszcze poprawił. I już kuźwa tyle było go widać. Ale coś tam się dzieje, coś się pokazuje. Trochę następuje zmiana pogody aktualnie, więc kurczę, no może jeszcze coś siądzie. No naprawdę świetna robota. Kosiorek chodzi rewelacyjnie. Zobaczymy tylko, czy będę umiał jeszcze coś na niego złowić. Oby tak było. Trzymajcie kciuki. A ja i lecę łowić, bo normalnie masakra jakaś. Piękna woda, piękne miejsca. Także łowię. Dobra, robimy teraz akcję taką. Miałem iść w inne miejsce, ale się odwróciłem zobaczyć, co się dzieje dookoła. I gdzieś tutaj na tej wysokości piękny atak pstrąga. Obejdziemy miejscówkę. Myślę, że wystarczy. I spróbujemy gadzinę przechytrzyć. Się okazało, że Tomek miał kilka brań. Janusz wyjął bardzo ładne czterdzieści trzy centymetry piękną rybę. Potem jeszcze takiego trzydziestaczka. Także bardzo, bardzo okej. Dobra. Był jakiś dziwny dźwięk z tych krzaków zdobywa się, nie wiem, o co chodzi. Był. Kurde. Za szybko zaciąłem, ale jaja. Ukuł się na bank, już czułem go. Kurcze pieczone. Próbujemy. A! Kolejne puknięcie.
Znowu. Jest, był. Ajajaj, spierniczyłem teraz ja, za szybko zaciąłem. Cholera jasna, ładna ryba. Trzymajcie kciuki, bo ten kosior jest mia- miażdży, miażdży po prostu. Trzymajcie kciuki, żeby to jeszcze... Nie, dobra, boję się, że spłoszyłem już teraz. Ajajaj, potrójne branie było. Cholera jasna. Kurna, jakaś chmura jeszcze <clears throat> się rozpadało. A branie na przytrzymaniu. To, co mi mówił tutaj konstruktor tego cuda. Bum, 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 przytrzymanie i faktycznie był strzał. Ale to, to już sto procent moja wina. Za pierwszym razem widziałem branie, za drugim razem poczułem, ale to było zbyt delikatnie kąsnięte dosłownie, żeby to zaciąć. A ryba taka czterdzieści plus, bez problemu. Kurczę, jest. Jest wariat. Ale ten jakiś mniejszy. O, ten to w ogóle jakiś malutki gilek. Dobra. Taki dwadzieścia parę centów w deszczu. O, zobaczcie sobie. Szybko go uwalniamy. O, taka rybka. Dobra. Weźmiemy go do wody tak samo jak a woblera. Tak samo jak go podebraliśmy, a woblera uratujemy później. No. <laughs> Wyłaź, wyłaź, wyłaź. O, poleciał. Tylko mówię, ten mały, a ten pierwszy co wyszedł to był kurde naprawdę fajna rybka. Spoko. Co tam się wydarzyło?
No co się wydarzyło? No zdarzy, zdarzył się taki przypadek, że trafiła mi się taka czterdziestka czwórka.
Opowiadaj, opowiadaj.
Trójka, no, trójka niech będzie, trójka.
On powiedział trójka, tak żeby było jeden centymetr mniej.
No, no, trzy, cztery, tak, bo miarka nie dokłada.
Jak to Tomek.
Spod korzonka, panie. Takie miejsce każdy omija, nie?
No. No.
Spod korzonka. Wyskoczył. Jeszcze, panie, na, na znaleźnego woblera.
No właśnie.
<laughs>
Znaleziony.
Znaleziony, założony.
Ale jaki łowny.
Kurde, no wyjął trzy sztuki. Trzy sztuki i dwie z niego spadły.
Na tym odcinku tu.
No.
Widzisz? A tyle szliśmy i...
No. <laughs>
Uważaj, żeby ci nie zginął.
To jest święty Graal. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, nie wiem, nie wiem kto go zrobił, panie, ale pogoda zmieniła.
Oj, pięknie.
Słońce się, słońce się schowało i zaczęły gryźć.
Pogoda się zmieniła, tak. Tak, dokładnie.
Z jednego dołka dwa. Jeden, dwa.
Pięknie, to największy czterdzieści cztery, a potem tamte?
No potem to trzydzieści, dwadzieścia osiem, takie. No nie mierzyłem tak na oko, nie?
No mniej więcej, na oko.
No.
Dobrze, dobrze.
<laughs> To ma.
A Tomek co złowił?
Dzisiaj w nocy atak na Janusza i zabieramy mu ten
<laughs> Nie wiem, czy słyszeliście, ale jest atak na Janusza i kradniemy mu ten wobler, żebyśmy my mogli połowić.
Będzie, będzie w, se, w sejfie zamknięty. <laughs> Nie, kurde, ciekaw jestem, kto go zrobi.
Elegancko.
Panie kierowniku. Po to tu przyjechaliśmy dzisiaj.
No po to jeszcze większe.
Jeszcze większy. Walczymy dalej.
<laughs>
Wypuszczamy. czterdzieści trzy, panie.
Pięknie. Tamten był, kurde, taki sam albo większy. No.
No, nie?
Trzech.
Zimny był ten kawałek.
Tomek, pokaż. Tomek dostał przydział. Na dziś.
Ja byłem dzisiaj ogniomistrzem, rozhajsowałem ogień.
Ogniomistrzu, dziękujemy ci.
Znaczy nie ja rozhajsowałem, ale...
Co? Jest. Był. Ładna ryba.
A no ryba, nie?
Ładna ryba. Co?
Co?
Ta.
Jakiś kurwa taki mały.
Bardzo ładny i bardzo delikatnie wziął. Ale zakuł się, wiesz, sto procent. Jest. Ta.
Mały, kurwa.
Podbierzesz mi? Nie jest taka malutka ryba, to to nie jest.
No jest taki mały, kurwa.
No nie.
Krąg? Krąg. Kurwa. Nie. Krąg. Jaki, jaki długi kurwa śledź.
<laughs>
To ma wyskoczył chyba, nie?
No długi jest, ale chudy.
Proszę bardzo.
Piękna akcja.
Taka rybka w podbieraku. Puszczamy.
Yeah! Woohoo!
All right.
All right.
Jezus, jaka krowa! No. Co?
Jaka krowa! O. Jak, za, jak za, źle zaczepiłeś go, to tęcza.
No wiem, no. Dla, dlatego się...
Tęczuwa, widzisz? Jaka krowa, kurwa!
Nie!
Jaki śledź!
Nie!
Wędka moja, uważaj.
Najgorzej! Naj... Gdzie?
Gdzieś jest, nie wiem, tam.
<laughs> Najgorzej!
Krowa. M L.
Co? No nie no, przywalił człowieku jak wściekły, no. Ale mnie zniszczyło. Branie roku, odjazd roku i podpięty kuźwa tęczak. Nie, żenada. Ja składam reklamację oficjalną, kuźwa. A Jezus Maria. Nie, to już jakiś żart i parodia, nie? Poszedł, ale co za bezsens, to nie tak miało być. No i tak jak Przemek mówił, przekonaj się do kosiora, będziesz łowił. I tak jest w rzeczywistości. Sześć ryb dzisiaj wyjąłem. Rybek, no niestety, ale e, miałem tutaj po zmianie miejsca, miałem taką, myślę, że ponad czterdziestkę, bardzo fajna, silna ryba, ale się słabo zapięła i poszła. Co najgorsze, to co słyszeliście, już teraz emocje opadły, to wam powiem. Aż wydarłem się do Tomka, że mamy krowę, że jest krowa, no takiego odjazdu i strzału jeszcze nie miałem. Strzał, odjazd, kurde, potężny. Się okazało, że to był taki trzydzieści cztery około centymetry tęczak podpięty za jakoś tam e, tył, za, za e, łeb, nie wiem, no masakra. Ale potem wyszedł mi jeden. E, rybka się podniosła do woblera, akurat Janusz szedł koło mnie i mówię mu, o patrz, tutaj stoi. Przeciągnąłem woblera, bum, siedzi. No niestety kolejny tęczak, nie wiem dlaczego. Tyle ich tutaj jest. Ale będziemy teraz polować na potoki. Kosior jest zajebisty. Brawo, Przemek. Naprawdę przynęta sztos. Aha. A tutaj kolega Janusz łowi drzewa. Ptaki łowi. Jabłko? Głodny jesteś?
Stoi tutaj. Wyszedł do woblera.
A?
Stoi. Nie, tu czekaj. Tu, nad moim woblerem. Widzisz? Jest.
Nie, kurwa, łopaty. Au.
Ale wiesz jaka beka? Wyszedł i mówię Januszowi, patrz, stoi tutaj. Ale niestety też tęczak. Ta. Trzydziestaczek, no. <laughs> Leć. O. Widzicie go? A stał sobie tutaj. Spoko. Był piękny. Wyszedł. Złapał moją rybę.
Złapał ci rybę.
Zła, wziął mi i złowił rybę. No co za gość. Chyba, chyba specjalnie mu nie podbiorę. Kurde. Dobra. Uważaj na wędkę. <clears throat>
Złapał mi rybę. <laughs>
Ogólnie to jest moja ryba.
Ogólnie to twoja, dobra, zaliczymy jako twoje.
No nie, no złowił mi rybę, ale gał, gałgan przyszedł. No cóż, czasem tak bywa.
Tisu.
O, to masz karmę teraz. Pi, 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 pi. No tak ta ryba wyglądałaby, gdyby była moja właśnie. Ukradł mi rybę, jeszcze będę wypuszczał mu, cholera jasna.
A to takie zejście ciulowe?
Tak, dlatego chciałeś, żebym ja wziął.
O, jeszcze mi się to kurczę.
No Janusz, no ładna ryba. Prawie moja.
Możemy zaliczyć na pół.
Ale ty chcesz od ogona, czy? Daj mu trochę o żyć. E, dobry, patrz.
Gdzie idziesz, chłop?
A stoi jeszcze. Myślałem, że poszedł. O, teraz poszedł. Tium. Pod korzeń. Nieduży. Nawet bym powiedział, że mały. Nie. Na jigę. Na jigę? W tą stronę tak. Taka rybka. Szybko ją też z podbieraka wypuszczę.
No ale mocarz. O, nie w tą stronę, gamoniu. Bo się... O. Poszedł do burty. O, ładny. No spokojnie. O, jaka świeca. Tomek, to jest piękna ryba, ale kolory. Jeszcze żubelek jest, masz go. Ale piękny. Jezu, jaki śliczny. Ale śliczny Tomek. Piękny pstrąg, mocne uderzenie, czterdzieści dwa centy. Brawo, Tomas.
No, cieszę się bardzo, bo
Ja chwilę wcześniej dosłownie miałem uderzenie troszeczkę niżej, takie atomowe.
stał sobie tutaj ładnie w nurcie.
Fajna akcja, ładnie. Ale bardzo żywotny, strasznie silna ryba.
Nie.
W nurcie stał, o tam. No pięknie, Tomek, zajebiście.
Dobra, tylko nie wiem, gdzie teraz go wypuścić.
No tutaj go tak jako przekręć go i sobie popłynie.
Tak, myślisz?
No. Chyba że chcesz tam iść na kamienie i go ładnie wypuścić. Ale już popłynie. Musisz przekręcić ten podbierak.
Myślisz, że on... O, tutaj stoi.
Ale ładnie widać go.
Sporo. Fajnie. Jaką gracją sobie.
Brawo, brawo łowca. No jest fajna ryba. Ale bardzo słabo zapięta właśnie. Tutaj już w woblerze w samym nurcie. Była tak delikatnie zapięta. No cóż. Taki na pewno mniej niż czterdzieści. Ale na kosiora. Coś pięknego. No i jak widzicie, już z auta trzeba wracać niestety. Czas nagli. Nagrywam z samochodu, mimo tego, że nie lubię tego robić, ale zależało mi na czasie, żeby jak najwięcej, jak najdłużej ładować, ładować kosiorem w tą piękną wodę. I dlatego chciałem do samego końca, że tak powiem, łowić w tamtych miejscach. No cóż, Tomek złowił fajnego czterdzieści dwa centymetry pstrąga, między innymi oczywiście. Janusz złowił czterdzieści trzy lub cztery centymetry ładnego pstrąga. Mi się niestety największego, jakiego udało mi się wyjąć, to tylko lub aż, raczej tylko trzydzieści sześć centymetrów. Nie jestem zadowolony, liczyłem na coś więcej, miałem naprawdę kilka fajnych ryb.
No ale niestety nie udało mi się ich wyciągnąć, nie udało mi się ich przechytrzyć. Te ryby brały bardzo delikatnie, nie było to brania bardzo mocne i, i takie konkretne ataki. Stąd taki, a nie inny mój wynik. Ilościowo no to połowiłem, bo złowiłem sporo tych ryb, ale jakościowo dla mnie w moim mniemaniu, w mojej ocenie jakość pozostawia sporo do życzenia. Ale daje mi to kopa tylko do tego, żeby pojechać tam jeszcze raz i połowić. I myślę, że wtedy będę miał również szansę na to, żeby przebić się powyżej czterdziestu pięciu centymetrów, a myślę, że jest to jak najbardziej realne, bo dzisiaj takich ryb widziałem kilka. Nawet kilka takich miałem na kiju. Oczywiście najbardziej żałuję tego, że w momencie jak wykrzyczałem, że mam krowę na kiju, uwierzcie mi, ja byłem naprawdę przekonany, że mam pstrąga życia. A nie kurde pstrąga tęczowego podpiętego. Dramat, powiem wam, i rozczarowanie to normalnie jakbym dostał w ryj. Tak się zdziwiłem, że to nie była ryba życia. Masakra. No ale co, jakie jest wędkarstwo? Dobra zabawa, fajny wypad i to najważniejsze. A ryby? Jak to ryby? Raz są, raz ich nie ma, raz są większe, raz są mniejsze. Przyjdzie czas, mam nadzieję, i na taką krowę, na dużą rybę. Zobaczymy. Na ten moment to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek, że wam się podobał taki wypad na pstrągi, nad wodę górską. Ach, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. I cóż, będziemy się widzieć dalej na kolejnych odcinkach i kolejnych materiałach. Myślę, że prawdopodobnie już bolenie, a na pewno szczupaki. Także trzymajcie się. Ja wracam na chatę i planuję kolejny, mam nadzieję, fajny i obfity wypad. Ach, ten niedosyt jednak cały czas we mnie siedzi. Ale oby do następnego razu. Trzymajcie się, strzałeczka, cześć!